Siemano majstry, co tu się dzieje u Mańka? Mieliśmy jechać na pulling dzisiaj, no ale strasznie leje na dworze, słychać nawet. Mamy dorobione nasze sprzęgło dwutarczowe do siątki na 310 tarczę. Jak widzicie, tutaj tarcza wchodzi, lata jak szmata po pustym sklepie. Co tu było zrobione? Tutaj mamy zebrane koło około milimetra czy półtora. Nie zbierałem dużo, żeby wiadomo, jak ta tarcza ceramiczna będzie zjadać koło, to tam, żeby można było sobie przetoczyć parę razy, jak będzie trzeba. Teraz tak, tu mamy zrobione podkładki dystansowe, idą pod docisk, żeby nasz docisk mógł wysprzęglić. Tu mamy akurat 3 mm na wysprzęglenie w docisku. Dlatego mamy tu zrobione podkładki dystansowe, musieliśmy wyżłobić trochę, żeby podkładki weszły. Tutaj mam koło od MF-a 4355, on jest tylko na 6 śrubach, widzicie, dziesiątkach, na płasko, także tutaj nie ma żadnego oparcia, nasz ten docisk to działa, także w 60 spokojnie to wszystko wytrzyma, nie obróci się nic. Co tu dalej mamy zrobione? Tarcza 310, żeby weszła w 60, trzeba zebrać koło całe od góry, tutaj aż do samej krawędzi, wtedy normalnie nam tarcza wpada, 310 spokojnie, bez problemu. Co jest potrzebne do tarczy 310, wtedy do 60, no to musimy mieć tą właśnie płytę docisku. Już biorę metróweczkę. Płytę docisku musimy mieć, żeby miała 310. O, się kurde. Żeby miała 310 tutaj, nie? To jest akurat tarcza do sprężyny talerzowej, no ale jakby ktoś chciał, to na pewno to można stoczyć i podfrezować lekko otwory na sprężyny i normalnie można to dać do 60, albo może zetorowskie są tarcze, które mają 310 właśnie na tym docisku. Tam chyba to oryginalna Zetora 5911 sprzęgło co mam, czy 6718 sprzęgło co mam, to akurat ma właśnie tu 310 na zewnętrznej. Tylko tyle, że tarcza właśnie 280 na tym chodzi. Tu dalej co mamy zrobione? No mamy tarczę 310 Luka. Podfrezowana jest tu dupka na tej piaście, żeby ta mogła się swobodnie poruszać na wałku, żeby tam było dość, dość miejsca. No bo tutaj mamy zrobioną złączkę. Złączka jest zrobiona z dwóch tarcz starych od Luka, od sprzęgła Luka, zdartych. Także są skręcone do kupy i tu po zewnętrznej będzie dany spaw. Śruby zostają takie jak są, tu tutaj po śrubach będzie tylko zalane po nakręcy, po kawałku śruby, żeby to trzymało do kupy. I tak to będzie połączone, dwa wałki, wałek WOMU i wałek jazdy będzie połączony. Sprzęgło mamy wyregulowane w taki sposób, że Tarcza WOMU otwiera się pierwsza, potem dopiero otwiera się tarcza jazdy. Czyli podczas ruszania najpierw będzie brała tarcza jazdy, dopiero tarcza jazdy będzie zbierać największe obciążenie, tarcza WOMU ma tylko trzymać, żeby się sprzęgło nie ślizgało, jak już sprzęgło załapie. No i żeby pomagało przy ruszaniu też tam, wiadomo, nie? No i to wszystko. Teraz ta płyta docisku tutaj, ona normalnie wchodzi w nasze sprzęgło od 60 bez żadnego problemu. A wiadomo, jak dajemy koło do toczenia, to tam można dać z płytą docisku, ktoś może poprawić koło, tak aby to wszystko wchodziło jak ta lala. No i elegancko. Montujemy do siątki i ogień. No miała być dzisiaj hamownia i ten. I traktor pulling, ale o, taką pogodę mamy piękną, deszcz leje, dzięki, nara. Także no, majstry, jak wam ktoś powie, że się nie da, no to się da. A tutaj jeszcze, jak nie wiem, czy widzieliście, jak przychodzą sprzęgła, koła zamachowe zetorowskie, czy tam koła zamachowe nowe, jak ktoś czasem kupi do 60, czy tam te nowsze, gdzieś widziałem na filmikach, że są właśnie tutaj, koło jest z otworem. I do czego jest ten otwór? Te otwory są właśnie do regulacji tutaj naszych łapek od WOMU. Jak widzicie, tutaj są schowane te śruby, nie ma ich na wierzchu, nie? Bo to jest to sprzęgło z naszą sprężyną talerzową, ona jest tutaj schowana w środku, nie? I tutaj widzicie, są tylko regulacja łapek od jazdy, a łapek od WOMU nie mamy i dlatego tam są otwory wtedy w tych kołach zamachowych, no i one są lżejsze, nie? Ale im cięższe koło zamachowe, tym lepiej moment trzyma. No i tyle, co wam będę dużo tłumaczył. Pozdro, majstry.